Kochani, z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia i Nowego Roku życzymy Wam dużo zdrowia, ponieważ jest ono dla nas najcenniejsze.
Mnóstwa prezentów i zadowolenia.
Pozytywnej energii.
Cudownej rodzinnej atmosfery.
Sukcesów zawodowych.
Braku lockdownu i ciągłości produkcji.
Śniegu, rozwoju i samorealizacji.
Komfortowego domu.
Pięknej, pachnącej choinki.
Realizacji marzeń.
Dostaw na czas.
Realizacji wszystkich planów.
Najpiękniejszych rolet i żaluzji fasadowych.
Spokoju i odpoczynku.
Pysznego ciasta.
Dobrych kursów.
Prawdziwych przyjaciół.
Lojalnych i oddanych pracowników.
Po prostu
Wesołych Świąt!
Wesołych Świąt!
Nie, miał być po prostu.